Dzisiaj naszym <clears throat> bohaterem będzie wybitny działacz ruchu ludowego, redaktor wieloletni Zielonego Sztandaru, dyplomata, konsul, autor książki Z piórem, słowem i czynem przez życie. Ta książka jest jakby takim rozrachunkiem i podsumowaniem naszego Eugeniusza z przeszłością, bardzo długą, bogatą, bogatą, twórczą, twórczą, która, która właściwie może być, można powiedzieć tak, jest to życiorys, którym można było obdarzyć wiele, wiele ludzi. Jest to też życiorys, który jest życiorysem e, pokolenia działaczy, działaczy ruchu ludowego. I dzisiejsze nasze spotkanie jest tak jakby też takim ukłonem wobec działaczy i przede wszystkim dziennikarzy, dziennikarzy ruchu ludowego.
Chcielibyśmy, aby to spotkanie służyło nie tylko promocji jego książki. Myślę, że większość z Was nie miała okazji jej przeczytać, ale także, żeby było to spotkanie z autorem, żeby mógł, miał szansę się wypowiedzieć o niej, o swoim życiu, o tym, co uważa w nim naj, najcenniejsze. Jest to także okazja, abyśmy my również zabrali głos, jego dawni koledzy, współpracownicy.
Chciałem <clears throat> w tej książce zaprzeczyć, zaprzeczyć tezie, że chłopi, że wieś to jest obszar zacofa- zacofania, że rolnicy są grupą zachowawczą, niepodatną na zmiany. Otóż w tej książce, podobnie jak w jednym tekście na łamach Zielonego Sztandaru, któremu dałem tytuł Zawsze naprzód, starałem się ukazać rolników z ziem zachodnich i z mojej rodzinnej łódzkiej ziemi jako grupy, która jest bardzo podatna na nowinki, na zmiany, na poprawę swojego życia, na swojego środowiska, że dąży stale do tego, by produkować więcej, mniejszym kosztem i żyć lepiej.